Cześć, witam Was w kolejnym odcinku prezentacji wagonów pasażerskich obcych zarządów. Dzisiaj litera S jak Słowacja. Odcinek krótki, modeli nie za dużo, raptem dwa pudełka, za to znamienitej firmy LS Models, której modele już prezentowałem w tej serii, które doskonale znamy. Otworzę pierwsze pudełko, to jest model 48021 z piątej epoki, model wagonu sypialnego WLAB MEE. Proszę bardzo, taki tutaj czerwono-biały. Słowacka spółka Wagon Serwis, pewnie zajmująca się, nie wiem, tutaj eksploatacją, czy też zarządzająca taborem wagonami słowackimi. Dokładnie czym ta spółka się zajmuje, to nie wiem. Znam po prostu skrót WSBA i tyle. Tu jest wagon właśnie z przydziałem do stacji Bratysława. Ewidentnie jest to wagon słowacki. O, taki właśnie wagon sobie kiedyś kupiłem. Kupiłem go z myślą włączenia go do składu Chopina, zdaje się chyba sprzed 2 lat. Kupiłem go bardziej z uwagi na to, że nic innego w tamtym czasie nie było, kiedy mi się zamarzyło. Taki się trafił wagon jeden, więc uznałem, że lepiej to niż nic i wylicytowałem gdzieś tam na eBayu. Pozycja stosunkowo rzadka i poszukiwana, mam w swoim posiadaniu. To jeden. Tak jak powiedziałem, to sobie kupiłem ten model, a potem się nagle okazało, gdzieś tam odszukałem, że firma LS Models wydała i rzeczywiście wydała bardzo fajny zestaw. Kupiłem go chyba z rok temu. Widzieliście go w unboxingu. To jest zestaw trzech właśnie wagonów, też tego kuszetka, trzy kuszetki, właśnie też tej samej firmy Wagon Serwis. Wagony serii, z tego co tu jestem w stanie przeczytać, BVC MBZ, BVC MZ i ten na górze to jest BVC MZ. Wagony właśnie takie jeździły w składzie Chopina, czy jeżdżą nadal, tego nie wiem, nie sprawdzałem tego. W tamtym czasie, kiedy ja je kupowałem, to jeździły, stąd byłem nimi żywotnie zainteresowany. Rejestracja właśnie jak to się nazywa, dla Wagon Service, dla tej firmy słowackiej, wagony jak najbardziej słowackie, ale uwaga, to są wagony pochodzenia niemieckiego, odkupione zapewne od kolei DB. Jeszcze w tym malowaniu DB tutaj jest tylko to zmienione, że są naniesione oznaczenia słowackie, są te czarne pasy, ale są to starsze wagony niemieckie, które bywały onegdaj w Polsce w składzie Kiepury. Niemcy przy decyzji likwidacji pociągów nocnych oddali tutaj pole między innymi Austriakom. Również zdecydowali się na rozprzedanie parku taborowego, no bo skoro nie będą zestawiać sami pociągów nocnych, to po prostu zwyczajnie się tego pozbyli. Kupili to od nich Austriacy, ale jak widzimy tutaj również i Słowacy. O, i taki zestawik mam. Razem to daje 4 wagony słowackie. Czy do czegoś jeszcze można to wykorzystać? Teraz to nie wiem, na bieżąco nie sprawdzałem po zmianach grudniowych rozkładu jazdy pociągów, w jakim składzie potencjalnie kursującym przez Polskę te wagony mogą występować. Może dalej w Chopinie, może w Batorym, a może w żadnym z tych składów, tego nie wiem. Modele mam i tyle, zawsze mogę je użyć do, jak będę chciał zestawić starszego Chopina. Czekam też na wydanie przez acme zestawu do pociągu EN Metropol, który jest łączony z naszym EN Chopin i tam zdaje się też będzie jakiś wagon słowacki, ale to zestaw był zapowiedziany przez acme na jesieni, do tej pory nie został wydany. Jak go nabędę, to pewnie go zaprezentuję. A tymczasem tu już w temacie prezentacji wagonów słowackich nie mam nic więcej do powiedzenia. Starszych edycji nie posiadam, nie byłem zainteresowany. Wiem, że były wydawane, natomiast nie byłem specjalnie zainteresowany, choć raz czy dwa razy zdarzyło mi się parę lat temu fotografować w Polsce wagony słowackie. One, zdaje się, były wypożyczone przez PKP Intercity w którymś tam roku, identycznie jak wagony od kolei czeskich, zastępstwo za nasze wagony, których w PKP Intercity brakowało, bo brakowało do zestawiania pociągów tlk i innych. Takie wagony widywałem, ale się nie zdecydowałem na kupno tych słowackich Y. Dobrze, to tyle z prezentacji tych wagonów. Pora kończyć odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Żegnam się z Wami. Cześć.
Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.